Zmagasz się z tak zwaną indyczą szyją albo opadającym owalem twarzy, a może to i to. Jeżeli tak jest, to głównym winowajcą jest Twoja postawa, która wygląda mniej więcej tak. I w tym momencie Twoje tylne i boczne mięśnie szyi zaczynają się skracać. Stąd pojawia się indycza szyja i opadający owal twarzy. Ale dobra wiadomość jest taka, że możesz to zmienić. Chodź, pokażę Ci, jak to zrobić w 5 minut. Nasz masaż twarzy zaczynamy tutaj. W ten oto sposób. Pilnuj, żeby Twoja postawa przypominała moją, żeby tutaj nic takiego się nie działo. Następnie ułóż ręce w takiej pozycji. Pilnuj znowu, żeby tutaj wszystko było w ten sposób. Opuść głowę w dół, a ręce ciągnij ku górze. Może troszkę zaboleć, możesz troszkę poczuć. W szczególności jeżeli Twoja postawa do tej pory nie była najlepsza. Następnie lekko napinamy i w ten sposób po obu stronach. Jak czujesz już lekkie rozluźnienie? Powinnaś, ale pamiętaj, to tylko kropla w oceanie. Jeżeli chcesz przejść całkowitą metamorfozę, taką jak przeszłam ja czy moje klientki, koniecznie wejdź na www.zawszemloda.com i zapisz się na mój autorski kurs face modelingu Face Changer, dostępny na telefonie, na komputerze z każdego miejsca świata, o każdej porze dnia i nocy. Nie tylko dowiesz się tam, jak masować twarz, oczywiście jest to masaż nie jakiś tam, a powięziowy, ale również popracujemy nad Twoją postawą, która jest podstawą. I do tego wszystkiego drenaż limfatyczny całego ciała. A jeżeli się nie znamy, to koniecznie zajrzyj do magazynu Med and Beauty i przeczytaj mój artykuł na temat masażu powięziowego oraz Face Changera.